Hejka widzowie!
Siema! Dzisiaj na- zaczynamy pierwszy dzień Wielkiej Majówki.
Wielką majówkę dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Pierwszy dzień.
Dlatego nagrywamy vloga i będzie to taki ogromny połączony vlog z całej majówki.
Zepsuł mi się paznokieć.
Zjebał jej się paznokieć. <laughs> Więc odezwiemy się do was w aucie, gdzie powiemy, gdzie zmierzamy pierwszego dnia.
Gdzie jedziemy? Bo teraz jeszcze nie wiecie, ale się dowiecie.
Jesteśmy w aucie i jedziemy na lamy, alpaki. Będziemy
Wyprowadzać alpaki.
i wchodzić z nimi do zagrody.
Wyglądamy dosyć chujowo, widzowie. Mam leginsy. I... No ale co, no. Czegoś nie robi dla zwierzęcia.
Zwierzęta są brudne, <laughs> więc my też będziemy, ale zobaczycie nas już na miejscu.
Pokażemy wam, jak się dobrze bawimy.
Dojechałyśmy i to są... i zakupiłyśmy takie breloczki.
Słuchajcie, myśleliśmy, że to kosztuje pięć złotych, a to kosztuje siedemnaście.
siedemnaście za jeden.
Razem trzydzieści cztery? Chuj wie, ale drogie.
No i tam są te i zaraz będziemy brać je na smycze i tu też stoją. Jechałyśmy na miejsce, ale się wstydzimy trochę. Ale idziemy.
Oficjalne karmienie.
Skończyłyśmy spacer i teraz dostałyśmy takie marchewki i wchodzimy, wchodzimy tutaj, o. Tutaj wchodzimy na zagrodę i, i karmimy. Są też kozy. I tutaj są wszędzie.
Właśnie jesteśmy na kolejnym karmieniu, tym samym. No i alpaczki jedzą. Jak widzicie, są mięciutkie.
Wróciłyśmy do domu właśnie i się pakujemy. I jutro, jutro się dowiecie, gdzie się pakujemy. Jutro od rana, a teraz będziemy miały grilla.
I pokażemy wam, co, co spakowałyśmy.
Idziemy spać.
Chodźcie.